Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości wręczenia nagród drugiej edycji konkursu Forex BossaFX gra z zasadami.
Za chwilę, drodzy Państwo, przekonacie się, że to jest człowiek z krwi i kości. Dotknę go palcem. Nie jest to automat.
Nagrodę za zwycięstwo w rankingu automatów, czyli dwadzieścia tysięcy franków szwajcarskich, jak już Państwo pewnie wiecie, otrzymuje pan Andrzej Dziewiecki, pięćset czterdzieści osiem procent.
No, jest bardzo miło wygrywać, tak jak w każdej, w, w każdej rywalizacji, tym bardziej no, w, w takim konkursie i z takimi nagrodami.
Czy pan jest programistą, informatykiem?
Nie, jestem analitykiem, jestem ekonomistą, jestem finansistą, na pewno nie jestem programistą. Jestem użytkownikiem, wykorzystuję technologie informatyczne do zarabiania pieniędzy.
Trzecie miejsce, dziesięć tysięcy franków otrzymuje pan Daniel Lubiński. Wynik już Państwo znacie.
Pan pracuje zawodowo i gdzieś tam coś pan przeoczył, tylko <laughs> dlatego, że musiał pan pracować, nie mógł pan się zająć Forexem. Jak to można połączyć w ogóle?
No można, ja pracuję w systemie zmianowym, także akurat mi przepadało nieszczęśliwie ten. W dniu zakończenia konkursu w pracy byłem kilkanaście godzin i nie za bardzo miałem możliwość patrzenia, co się dzieje na rynku, więc stąd ta wypowiedź.
No ale bardzo fajna wypowiedź, świadcząca o tym, że można łączyć pracę zawodową również z taką pasją, jaką jest Forex.
No tak, to jest na zasadzie, powiedzmy, mogę powiedzieć, że nawet hobby, chociaż wie pan, to jest, kwestia jest też, e, e, każdy chce jakiś, w jakiś sposób inwestować na rynku walutowym, powiedzmy, zawsze chciałem inwestować, z tym, że był problem, wie pan, no w kantorze się nie opłaca, tak? Bo, bo jest kilkanaście groszy różnica, a tutaj można sobie spokojnie kupować walutę, sprzedawać, więc to jest dobre uzupełnienie do gry giełdowej.
Panie Filipie, przyjechał pan aż z Bydgoszczy tutaj, warto było?
No oczywiście bardzo, bardzo, bardzo udana impreza.
Udana? Dlaczego udana?
Świetna atmosfera, prestiż przede wszystkim, yy, bardzo ładna oprawa i rewelacyjni prezenterzy.
Yy, Chciałem się zapytać pana, co pana skłoniło, żeby wziąć udział w tym konkursie?
Konkurs uważam za jeden z najlepszych na rynku przede wszystkim. Jest to jedyny konkurs, który się opiera, znaczy jeden z nielicznych konkursów, który, w którym startuje się prawdziwymi pieniędzmi. Tak jak wcześniej było powiedziane, kwota nie jest tak zaporowa, jest naprawdę niewielka w porównaniu z innymi konkursami organizowanymi też w jakimś etapie czasowym, co naprawdę kusi i co, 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 co nie obciąża tak psychicznie, startując na takim trudnym rynku, jaki jest Forex. To przede wszystkim. Poza tym startowałem w edycji pierwszej i również pierwsza edycja była również świetnie zrobiona, świetnie skrojona. Cóż tu więcej dodać, tylko czekać na takie konkursy.
Panie i panowie, mam zaszczyt ogłosić zwycięzcę drugiej edycji konkursu Bossa F X Gra z zasadami. Nagrodę stu tysięcy franków szwajcarskich za wynik tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden procent odbierze z rąk prezesa Olszewskiego pan Marek Szczotka.
Wszyscy narzekają na kurs franka, że taki wysoki, a przede mną jedyny człowiek chyba w Polsce, może nie jedyny, kilku tutaj jest na tej sali, który się z tego cieszy, pan Marek Szczotka. Panie Marku, jak to się robi, żeby w ciągu miesiąca wygrać sto tysięcy franków szwajcarskich?
No na pewno trzeba się przyłożyć, czyli ten miesiąc to była intensywna praca związana z analizą, obserwacją rynku, e, sprawnym zawieraniem transakcji i walką z emocjami. To chyba najgorsza czy najbardziej obciążająca część związana z tym, żeby no, w konkursie, z konkursu nie wypaść, a w efekcie go wygrać.
Na co pan wyda tak piękną sumę?
Znaczy, nie zastanawiałem się nad tym dokładnie, na pewno ją e, mm, zainwestuję.
Mhm.
W co jeszcze nie wiem, natomiast e, no, lubię, jak pieniądze się rozmnażają. <laughs> Dlatego pewnie będzie to inwestycja.
Każdy to lubi.
Trudno mi powiedzieć, czy to będzie rynek Forex, czy może trochę bardziej bezpieczny rynek. Natomiast na pewno tą, tą kwotę zainwestuję.
Serdecznie gratuluję i dziękuję.
Dziękuję również.